Mija 30 lat od wydania pierwszej części słynnej bydgoskiej sagi, którą zapewne Państwo znacie. Przy biurku Jerzy Sulima-Kamiński, a muza obiera ziemniaki.
No jak opisać to miasto? Mam przed sobą prawie całe miasto. Na pierwszym planie czerwony, a ponury jak więzienie, masyw garbarni Buchholza z wysokim, żeglującym na tle chmur kominem. Garbarnia jest siedliskiem nieustannych zgrzytów, szumów, jęków, sapań, westchnień, pomruków i gwizdów. Przez cały Boży dzień klaskają wyślizgane transmisyjne pasy. Zawory bezpieczeństwa parowych kotłów otwierają się rytmicznie, by wyrzucić z wibracjami i świstem nadmiar nagromadzonej energii. Pięknie jest słuchać tej symfonii rozpisanej na koła zębate, parę i stalowe noże. Latem, gdy wieje wiatr od wschodu, mieszkanie cuchnie rzeźnią, garbnikami i dymem z fabrycznego komina. To jest najbliższa panorama. Zaczynając od prawej, widzi się z balkonów wieżę ciśnień, usytuowaną na wzgórzu Dąbrowskiego pośród gęstej zieleni starego na poły dzikiego parku. Idąc wzrokiem coraz bardziej w lewo, natrafia się na wysmukłe stożki wieżyc kościoła pojezuickiego. Przy nim też zaszyta w zieleni stoi niska, przysadzista fara ze śmiesznie nieproporcjonalną wieżyczką nieco bliżej, ale jeszcze bardziej w lewo puczą się szare kopuły synagogi.
Wyraziście rysuje się sylweta zboru ewangelickiego przy Placu Kościeleckich, fragment Poczty Głównej, Teatr Miejski, dom towarowy BDT i zbór ewangelicki przy Placu Wolności. Jeszcze bardziej w lewo, już znacznie bliżej naszego domu, bezpośrednio na lewym brzegu Brdy, przytupują sztance fabryki rowerów Tornedo i dygodzącą fundamenty gmachów dyrekcji kolejowej. Bulwarem przechadzają się spacerowicze, toczą się wózki dziecięce i fotele inwalidzkie, hulajnogi i rowery. Na rzece trenują ósemki klubów wioślarskich. Sternicy wydają przez blaszane tuby chrapliwe komendy docierające do mnie z opóźnieniem. Rejestruję ruch wioseł znacznie wcześniej niż komendy. Brak synchronizacji obrazu z dźwiękiem wywołuje u mnie stan podobny w objawach do choroby morskiej. Skandowanie trenerów niesie się po Brdzie, odbija od powierzchni rzeki jak kaczki, które rzucam na poobiednich spacerach. Błądzące pośród kamienic miasta dźwięki wracają do moich uszu jak gromy ciskane na mnie przez Boga Ojca. Przepojony mistycznym lękiem, kątem oka śledzę lot jaskółek, które, jak długo pamiętam, były zwiastunami nieszczęść spadających na naszą rodzinę. Ministrantura zanadto mnie nie pociąga. Wolałbym śpiewać w chórze Ave Maria lub pieśń o Bernadetcie. Śpiewałbym tylko dla małej Melechówny, dla nikogo więcej. Ale najprzyjemniej byłoby chodzić z wujem Jankiem po podwórkach i wygrywać na skrzypcach. Umówiłem się z nią na 9:00. Byłby z nas niezły duet i bylibyśmy sławni. Ja zbierałbym datki sypiące się na nas z okien, z balkonów, z wykuszy, a wuja Janek stroiłby tymczasem skrzypce i nacierałby smyczek kalafonią.
Potem zaprosilibyśmy do naszego przedsiębiorstwa królewnę Śnieżkę z cyrku Staniewskich. Uprawiałaby ona na swoim kucu woltyżerkę. Dołączyliby do nas klauni, żonglerzy, treserzy i połykacze szabel. Staniewscy nie wytrzymaliby konkurencji i ogłosiliby plajtę. Tym sposobem zostałbym dyrektorem cyrku. Śnieżka moją żoną, a wuja Janek głównym kapelmistrzem areny. W kasie siedziałyby mój ojciec i zawsze byłyby zniżkowe bilety dla poborowych i emerytowanych urzędników państwowych. Dziś chyba nie popłynę do Amsterdamu. Casablanca musi na mnie poczekać. Nie za długo jednak. Kompas, mapa i scyzoryk w pogotowiu, bo nigdy nie wiadomo, gdzie i kiedy może się coś przydarzyć. Od dawna już jestem gotów do podróży. Kompas, pasę, mapę Afryki, scyzoryk, wszystko trzymam w pogotowiu, także przeciwsłoneczne okulary. Nic mnie nie zaskoczy. Wiem, że Amsterdam leży w Holandii i że Holandia to kraj wiatraków, tulipanów, czekolady, serów i kanałów. Kto jest w Amsterdamie, ten jest na całym świecie. Tak utrzymuje ojciec. A przecież ojciec wie, co mówi. Pływał na torpedowcu, ciskał butami w panów oficerów, gdy mu się coś nie podobało. Ojciec zna świat. Mógłbym przez Gdynię, ale w Gdyni zaraz by mnie znaleźli. Ojciec wsiadłby do pociągu i by mnie wyśledził. To już raczej od razu do Amsterdamu. A potem wśliznę się na przykład na pokład parowca i do Casablanki. Nie wiem jeszcze, czy kocham moje siostry. Czasami, gdy im się przyglądam śpiącym, to mi się jakoś ckliwie robi koło serca. A czasami znowu mam chęć przydusić je poduszką, trzymać, trzymać, aż ucichną. Ale się z tym przed nikim nie zdradzam, nawet przed Panem Bogiem.
Czy ocalała ta naga łuczniczka sprzed teatru? Chyba tak. <laughs> Moja mama byłaby szczęśliwa, gdyby ją rozstrzelali z armaty. Łuczniczce należało sporządzić żelazne majtki. Powinno się ją było od razu odlać z majtkami, sądzi matka. Nasz potok też nie jest całkiem w porządku. Same nagusy, same nagusy. A koło fontanny pełno niewinnych dzieci. No szczęście, że pomnik mówi o Biblii. To go ratuje przed ludzkim potępieniem.
Jedni drugich wciągają na skały w ucieczce przed zalewem, ale próżny ich trud. Przed gniewem Bożym nie ujdziesz, grzeszny człowieku. Jedni z miłością bronią swoich bliskich, a drudzy stąpają po nich jak po głazach. Jak w życiu, mawia matka. Jak w życiu. Wojna.
Gdyby nie wojna, byłbym już dziś w szkole. Tak samo dzidek od Radzikowskich z pierwszego piętra. Pan Batko uważa, iż wojna przedłuża nam dzieciństwo. A szkoła nie zając. Nadejdą posiłki, Anglia, Francja ruszą. No tak, zaraz sprawa się wyprostuje. A my? Cóż my? Musimy siedzieć w sklepie i czekać. Pan Bóg nas nie opuści. Mała Melechówna ciągle bębni niemieckie kawałki. Ksiądz Godek zajmuje pokój i łóżko wuja Pawła.
Nie wie, że my wiemy, że on jest księdzem, że był nim. Przyszedł do nas na pokój jako pan Godek, robotnik kolejowy, ale ludzie znają go. Był prefektem w gimnazjum humanistycznym. Udajemy, że o niczym nie wiemy. Najlepiej o niczym nie wiedzieć. W naszej dawnej sypialce mieszkają teraz stolarze, panowie Józwa i Feliks. Też pracują na kolei. W komórce, gdzie spała Jadźka, mieszka panna Trutka, kuśnierska uczennica. Na naszych drzwiach wisi lista lokatorów pod dzwonkiem. Nazwiska z datą urodzenia. Te spisy są dla policji i blockleitera. Oni muszą wiedzieć, kto, gdzie, do kogo przypisany, zameldowany czy nie. Kogo po godzinie policyjnej przyłapią w cudzym mieszkaniu, z tym źle. Przez te listy Blockleiter zna wszystkich po imieniu. Kto ma pianino, niech gra po niemiecku na pianinie. Kto nie ma, niech zwodzi Niemców, czym tylko może. Najważniejsze swoje myśleć. Nikomu nie przeszkodzić. Pracować aby, tak żeby nie mogli się do człowieka przyczepić. Czas robi swoje. A generał Sikorski nie śpi. Rusków ciągle jeszcze trzepią porządnie, ale już nie na hura. Wolniej to im teraz idzie i nie tak bezkarnie jak przedtem. Coś się pewnie niedługo musi zmienić. Ofensywa pod Moskwą jakby zastopowana. Anglik wytrzymał najcięższe naloty. Zobaczymy. Zobaczymy. Chłopcy. Ojciec leżał i chyba na coś czekał. Wszyscy na coś czekali. Ojciec jeszcze nie wiedział, czy to, co jest, to jawna Polska, czy też może ukryta XVI Republika. Anders ciągle gdzieś tam, daleko od nas, jechał na tym swoim białym koniu. Mógł któregoś dnia zjawić się na starym rynku.
I rozpocząć rządy. Wparował do nas od podwórza zziajany Dzichu ze zmiętą biało-czerwoną chorągwią pod pachą. Już są! Krzyknął. I do mnie. Gdzie masz kija? Rzuciliśmy się do piwnicznych okienek przez szpary po słonowych skrzydłach i skrzyniach piaskowych. Spojrzeliśmy na ulicę. Czołgi, czołgi szły na most. Jak one przejdą? No jak? Dzichu na mnie z pyskiem. Przez most! Przecież wyleciał. Stoi. Tak? Ojciec tryka mnie w plecy końcówką laski. Zobacz, zobacz, synu, czy to aby nie niemieckie tanki. Ale, wykrzykujemy razem, mają białe orzełki. Takie jak dawniej? Pyta ojciec. Takie same. I tam, poprawia mnie Dzichu, bez kapelusza. Tie, wzdycha ojciec i żegna się. Dzięki ci, Panie Boże, że doczekaliśmy. Wszystko jedno, jaka ta Polska będzie. Byle była. A potem się jakoś zobaczy.
W tę nową erę tośmy przeszli, jak przechodzi się na drugą stronę ulicy. To była ciągle ta sama ulica i nigdzie przed nami nie wyrosły graniczne słupy. Nie przekroczyliśmy żadnej linii, ani też nikt nie postawił przed nami tablicy z napisem: tu kończy się stara epoka. Na styku tych dwóch czasów nie rysowała się żadna widoczna blizna.
Nic się jeszcze nie goiło. Wojna trwała nadal, a przecież czuliśmy, że mamy za sobą wysoki próg, że stąpamy już po innym świecie, chociaż to dawne tylko trochę odeszło, a to nowe tylko nieco się przybliżyło. Zabieraliśmy w tę nową drogę przeszłość i niepewność przyszłości, i lęk, i nadzieję.
Pierwsi żołnierze, jakich ujrzeliśmy, to byli polscy żołnierze. Zrazu nie byliśmy ich tacy pewni, może to przebrani ruscy, bo wielu z nich zaciągało z Ruska po Kołomyjsku. Znowu popiało niezdrowo antkami i tym wszystkim, czegośmy nie lubili. Ale nie, nie. Nie byli przebierańcami, to jednak byli nasi. To zostało stwierdzone po bliższym rozpoznaniu. To byli nasi, choć z pobrzeża tej prawej strony mapy. Niektórzy z nich przychodzili tak bardzo z prawa, że ich krainy mieściły się poza marginesami kieszonkowych atlasów. Miasto paliło się. Płonął gmach Teatru Miejskiego, gorzał BDT, paliły się kamienice przy Dworcowej, płonął dom Gąszczaka przy zbiegu Królowej Jadwigi i Dworcowej, ten sam, który w swoim czasie miał nabyć dziaduś Polonus, gdyby nie to, że przedwcześnie wykulały mu się złote marki z miski zakopanej w piwnicy. To wszystko dobrze widzieliśmy z góry. Dzichu i ja, kiedyśmy mocowali drutem do komina biało-czerwoną chorągiew. Pod naszymi butami trzeszczała zlodowaciała papa, a po łagodnym spadzie do rynien turlały się grudki zeszklonego śniegu. Płachta chorągwi chlastała nas po twarzach, jej rąbki strzelały koło naszych uszu, skruszały od mrozu drut pękał w rękach. Na brwiach i rzęsach krystalizowała się biała szadź. Wyglądaliśmy jak zdobywcy himalajskich szczytów. Czerstwi. Nagle postarzali. Szczęśliwi.
I oto jesteśmy, ojcze. Zaciskam twoje bezwładne palce na gromnicy, pochylam się nad łożem mojego ojca, byłego torpedowego marynarza, byłej wilusiowej torpedowej halb flotylii, niegdysiejszego policjanta wodnego, tajnego i porządkowego, etc., etc. Człowieka wykołowanego przez los i historię, pomniejszonego o amputowaną nogę i dziejowe urazy, wywyższonego majestatem nadchodzącej wieczności. Już stanął u wielkich wrót, raz jeden otwierających się na całą wieczność. Już przyszli po niego drodzy nieobecni, bliżsi i dalsi, ci sprzed lat zaledwie i ci sprzed wieków, matka moja z nimbem pamięci na czole, dziaduś Polonus, Helcia i Reginka, Heniuś i Karolek i ciocia Aniela ze złym spojrzeniem, co spadła z gwoździa w kąpielce, i ten oficerek Leib Gwardii, co był strzelił na paradzie do Fryca czwartego i nie trafił. I teraz doprawdy nie wiemy, szlachtaśmy czy chłopstwo. Pewnie i wuja Janek z francuskim perfekt przyszedł zagrać ojcu kołysankę na tych swoich skrzypcach nastrojonych siekierą cioci Monisi. Tłumnie musi być wokół ojca teraz na Strzemiennym. Więc jesteśmy. Z tym nowym przyszliśmy, z nowym. Tak wiele miałem ci do powiedzenia, ojcze. Tyle czasu zmarnowaliśmy, a nie powiedzieliśmy sobie nic. Nic o sobie nie wiemy, prawie nic. Odejdziesz jak obcy, niezrozumiany. Dopiero potem urośniesz we mnie. Potem dopiero wrócisz do mnie, jak wraca moja matka, jaśniejsza i lepsza niż była naprawdę. Więc trzeba wpierw odejść,
Więc trzeba wpierw odejść, żeby
żeby Być.